Wspólnota. Wspólnota pozwala poznać trud i radość życia razem. W braterskiej wspólnocie każdy uczy się żyć z tymi, których Bóg postawił obok niego, akceptując ich cechy pozytywne i jednocześnie ich odmienność i ograniczenia. W szczególności uczy się dzielić otrzymanymi darami ku zbudowaniu wszystkich.
Wspólnota to ogromny dar od Boga. Obraz, jaki mam w sobie, kiedy myślę o wspólnocie, to jest obraz Jana, który spoczywa na piersi Chrystusa, ponieważ dla mnie wspólnota jest przestrzenią, miejscem spotkania z ludźmi, którzy tak jak ja idą do Chrystusa. Oni pomagają mi, podnoszą mnie, kiedy upadam, odpowiadają na moje wątpliwości, pocieszają mnie, radują się ze mną. To jest przestrzeń, w której ja się mogę rozwijać i w której idę z kimś do Chrystusa i jest ktoś koło mnie, kto pomaga mi czynić moje życie świętym i przypomina mi o tym, że Bóg jest i że Bóg mnie kocha.
Kiedyś jedna siostra powiedziała mi w takiej formie świadectwa, że nigdzie i nigdy nie śmiała się tak bardzo i tak szczerze jak w swojej wspólnocie zakonnej, ale też nigdy i nigdzie tak mocno nie płakała, jak właśnie w swojej wspólnocie. Wydaje mi się, że, że to zdanie jest szalenie prawdziwe, bo jeżeli wspólnota jest miejscem stawania w prawdzie o sobie, bycia szczerym przed siostrą czy przed bratem, no to tam będzie się pojawiać radość i będą się pojawiać łzy. Ale zawsze trzeba pamiętać, że między nami w tej wspólnocie jest jeszcze Jezus Chrystus, który zarówno będzie się z nami cieszył, ale też będzie uzdrawiał to, co będzie uzdrowienia potrzebowało.
Czym byłoby życie zakonne bez wspólnoty? To ona uczy mnie prawdy o sobie, ona uczy mnie żyć. Ona tak naprawdę prowadzi mnie do głębokiej przemiany mojej osoby. W niej zmagam się z tym, co trudne, nie tylko we mnie, ale i w moich współsiostrach. Ale uczę się doceniać każde dobro, które one wnoszą swoją osobą. Każdą radość, która wynika z naszego wspólnego spędzania czasu, wspólnej pracy. Wspólnota jest niezwykłym bogactwem, jest wielkim darem. Każdy trud i każda radość jest błogosławiona.
A ty? Czy należysz do jakiejś wspólnoty? Jaką wartość wnosi ona w twoje życie? Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz podzielić się odpowiedzią, napisz. Czekamy!